Roksana Węgiel doznała objawienia w studiu. W Polsce debiutuje sześćsetkonny S U V Leapmotor C dziesięć. Nowy projekt Charlize Theron. Nowy podatek dla sieci handlowych. Przez to kasjerzy tracą pracę. Władze belgijskiego miasta Liege zdecydowały się na wprowadzenie podatku od kas samoobsługowych w sklepach. Nowa opłata ma przynieść gminie dziesiątki tysięcy euro, według samorządowców pomóc w ochronie miejsc pracy oraz wsparciu drobnego handlu. Przedstawiciele branży handlowej nie zgadzają się z tą argumentacją, twierdząc, że kasy samoobsługowe nie wpływają negatywnie na zatrudnienie. Podatek od kas samoobsługowych w Liege wyniesie pięćset dziewiętnaście euro za każde urządzenie. Według szacunków gminy, roczne wpływy z tego tytułu mogą sięgnąć siedemdziesięciu siedmiu tysięcy euro, informuje serwis E S M Magazine. Samorząd podkreśla, że nowe przepisy mają chronić lokalnych przedsiębiorców, którzy nie mogą sobie pozwolić na kosztowne inwestycje w nowoczesne technologie. Radna Kerin Krotusz przekonuje, że wprowadzenie podatku będzie miało pozytywny wpływ na rynek pracy, ponieważ kasy samoobsługowe zastępują pracowników. Z kolei branżowa organizacja Comeos wyraża sprzeciw wobec nowego podatku. Stowarzyszenie podkreśla, że według ich danych kasy samoobsługowe nie prowadzą do redukcji zatrudnienia, a wręcz umożliwiają przesunięcie pracowników do bardziej wymagających zadań, takich jak obsługa klienta czy zarządzanie sklepem. Poprzednie próby wprowadzenia podatku w Belgii. Serwis E S M Magazine przypomina, że Liege nie jest pierwszym belgijskim miastem, które próbowało opodatkować kasy samoobsługowe. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku gmina Molenbeek planowała wprowadzenie znacznie wyższej opłaty, pięć i sześć dziesiątych tysiąca euro za każde urządzenie. Ostatecznie rząd zablokował te plany, argumentując, że taki podatek jest sprzeczny z cyfrową transformacją kraju, a gmina nie przedstawiła dowodów na negatywny wpływ kas samoobsługowych na zatrudnienie.
Katy Perry próbuje ptasiego mleczka, Delicji i cukierków z alkoholem. Jedną z polskich słodkości wokalistka po prostu wypluła. Gwiazda spróbowała polskich słodyczy podczas koncertu w Krakowie. Katy Perry zaskoczyła fanów w Polsce nie tylko swoim energetycznym występem, ale też wyjątkowym gestem. Podczas koncertu dwudziestego ósmego października w Tauron Arenie w Krakowie wokalistka postanowiła spróbować popularnych polskich słodyczy, wywołując ogromne emocje wśród publiczności. Gwiazda testuje polskie klasyki.
Na scenie przed wypełnioną po brzegi halą Katy Perry skosztowała takich przysmaków jak Prince Polo, Delicje, ptasie mleczko oraz cukierki z alkoholem. Publiczność z zainteresowaniem obserwowała reakcję artystki na każdy z produktów. Ptasie mleczko i Prince Polo zachwyciły Katy Perry. Choć nie wszystkie smakołyki przypadły jej do gustu, ptasie mleczko i Prince Polo zdobyły serce wokalistki. Perry nie ukrywała zachwytu nad delikatnym smakiem tych słodyczy. Zróbcie hałas dla Prince Polo! Krzyknęła ze sceny, co wywołało euforię wśród polskich fanów. Delicje i cukierki z alkoholem nie zachwyciły. Nieco gorzej wypadły delicje, które nie zrobiły na artystce większego wrażenia. Największym rozczarowaniem okazały się jednak cukierki z alkoholem. Po ich spróbowaniu Katy Perry teatralnie padła na scenie i wypluła słodycz, czym rozbawiła całą arenę. Niezapomniany występ w Krakowie. Koncert w Krakowie był częścią europejskiej trasy wokalistki, a spontaniczny test polskich słodyczy dodał wydarzeniu wyjątkowego, humorystycznego charakteru. Publiczność z pewnością zapamięta ten moment na długo. Roksana Węgiel doznała objawienia w studiu. Ta historia zmieniła wszystko. Roksana Węgiel ma powody do radości. Jej piosenka Błękit okazała się wielkim hitem. Mało kto wie, że utwór opowiada nie o jej relacji z mężem, Kevinem Mglejem, a z Bogiem. Tylko u nas Roxy wyjawiła, jak doszło do nagrania kawałka. Dostała znak z góry. Roksana Węgiel ma bardzo pracowity rok. Artystka od pierwszych dni stawia przede wszystkim na rozwijanie kariery muzycznej. Po eksperymentach w postaci singli Ach, Ach, Ach czy Ups, które stanowiły próbę podbicia zagranicznych list przebojów, gwiazda powróciła do śpiewania w języku polskim. To był strzał w dziesiątkę. Pierwszy singiel promujący nowy album Roxy, Błękit, okazał się wielkim hitem. Nakręcony do niego teledysk wygenerował już ponad pięć milionów odsłon. Nie wszyscy wiedzą, że piosenka opowiada nie o relacji wokalistki z jej mężem Kevinem, który zresztą zagrał w wideoklipie, a z Bogiem. Tylko u nas Roxy opowiedziała o kulisach powstawania hitu. Gdy zaczynała go pisać, wydarzył się cud. Po tym zdarzeniu piosenkarka nie miała wątpliwości, że Błękit ma być właśnie jej dialogiem z Bogiem. Roksana Węgiel dostała znak od Boga. Roxy opowiedziała o kulisach pracy nad piosenką Błękit. W rozmowie z Eską piosenkarka przyznała, że gdy rzuciła w studiu hasło Bóg, w tle zaczął lecieć podkład piosenki, mimo że nikt nie siedział obok laptopa. To wtedy artystka zrozumiała, że tekst kawałka musi odnosić się do jej wiary. Siedzieliśmy wszyscy z producentami, z hotelem Torino, Kevinem i zastanawialiśmy się po prostu, o czym napisać. Ja tak myślę, słysząc wczesną demówkę, że jakoś mi się ta piosenka kojarzy z taką wolnością.
Rzucałam pomysły, że może coś wakacyjnego, takiego letniaczka, myślałam wtedy komercyjnie. Nagle poczułam, że słyszę w tej muzyce jakąś taką głębię i rzuciłam w tym kółku, że może by napisać ten tekst o sile wyższej, o Bogu. Wszyscy w tym gronie wiedzieli, że jestem wierząca, że to są bliskie mi wartości, byli zaintrygowani i wyobraź sobie, że w chwili, w której o tym powiedziałam, odpalił się sam podkład z laptopa. Miałam ciary, musiałam wyjść z pomieszczenia. Co jak co, ale wierzę w takie subtelne znaki, że nic się nie dzieje przypadkowo. Nie chcę też tak generalizować, że wszystko jest jakimś znakiem, ale wydaje mi się, że to akurat było mocne. Nigdy mi się coś takiego nie przytrafiło. Poczułam coś nadzwyczajnego, wyznała nam w wywiadzie.
W Polsce debiutuje sześćsetkonny S U V Leapmotor C dziesięć. Cena wygląda jak pomyłka. Leapmotor poszerza gamę wersji dużego S U V A C dziesięć o dwa nowe warianty. Ten najciekawszy ma napęd na cztery koła, architekturę osiemset V, prawie sześćset kilometrów i siedemset dwadzieścia nanometrów maksymalnego momentu obrotowego. Cena? Trudno sobie wyobrazić, by dało się taniej. Leapmotor rozpoczął przyjmowanie zamówień na polskim rynku na najnowszy wariant swojego S U V-a z segmentu D, model C dziesięć w wersji Pro Max z dużą baterią osiemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny. Oficjalna premiera modelu C dziesięć Pro Max A W D, czyli w wersji z napędem na cztery koła, będzie miała miejsce podczas targów motoryzacyjnych Auto Zurich Car Show dwa tysiące dwudziesty piąty rok, odbywających się w dniach od trzydziestego października do drugiego listopada. A w autoryzowanych salonach sprzedaży marki Leapmotor w Polsce klienci będą mogli odbierać pierwsze zamówione egzemplarze od kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Leapmotor C dziesięć, co to za samochód? Leapmotor C dziesięć ma cztery tysiące siedemset trzydzieści dziewięć milimetrów długości, tysiąc dziewięćset milimetrów szerokości stycznia tysiąc sześćset osiemdziesiątego roku, milimetrów wysokości. Rozstaw osi wynosi tu dwa tysiące osiemset dwadzieścia pięć milimetrów. Do już dostępnych w cennikach dwóch wariantów, jeden elektryczny, drugi hybrydowy, dołączają dwa kolejne. C dziesięć Pro Max R W D z akumulatorem o pojemności osiemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny, napędem na tył i mocą dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów w ofercie premierowej od jeden sześć jeden dziewięć zero zero Z E U. C dziesięć Pro Max A W D z akumulatorem o pojemności osiemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny, napędem cztery razy cztery i mocą pięćset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów w ofercie premierowej od jeden siedem jeden dziewięć zero zero Z E U. Zbudowany w oparciu o architekturę osiemset V, C dziesięć Pro Max A W D wyposażony jest w napęd na wszystkie koła z dwoma silnikami oraz inteligentne zarządzanie energią, które dostosowuje się do rzeczywistych warunków jazdy.
Oznacza to tyle, że podczas spokojnej jazdy C dziesięć ma być oszczędne, a pełen zakres potencjału niemal sześćset kilometrów ma wykorzystywać wyłącznie na wyraźne polecenie kierowcy. Ważna informacja. Powyższe ceny nie zawierają dopłat z rządowego programu Mój Elektryk, co oznacza, że realnie za chińskiego S U V-a trzeba będzie zapłacić o kilkadziesiąt tysięcy złotych mniej, suma dopłat z programu zależy od wielu czynników. Ale osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych to dopłata podstawowa do aut elektrycznych kosztujących nie więcej niż dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Lidl rośnie. Przejmuje dziewiętnaście sklepów Auchan i osiem stacji paliw. Lidl przejmuje dziewiętnaście sklepów Auchan i osiem stacji paliw we Francji. Transakcja obejmuje trzydzieści trzy i siedem dziesiątych tysiąca metrów kwadratowych powierzchni handlowej i pięćset pracowników, a francuski regulator zatwierdził ją bezwarunkowo. Lidl France sfinalizował transakcję przejęcia dziewiętnastu sklepów Auchan Supermarché oraz ośmiu przyległych stacji paliw o łącznej powierzchni handlowej wynoszącej trzydzieści trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Przejęcie, ogłoszone szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zostało zatwierdzone przez francuski Urząd do Spraw Konkurencji, Autorité de la Concurrence, dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku bez żadnych warunków. Regulator oceni, że operacja nie ograniczy konkurencji na poziomie lokalnym i nie wpłynie negatywnie na ceny ani wybór konsumentów. Tym samym od pierwszego listopada sklepy przechodzą pod zarząd Lidla, który tym samym wchodzi w nową fazę ekspansji we Francji. Transakcja wpisuje się w strategię Lidla, który, jak podkreśla jego prezes Jean-Paul Scali, chce do dwa tysiące trzydziestego roku osiągnąć dziesięć procent udziału w rynku francuskim. Przejęte obiekty dołączą do sieci liczącej już ponad tysiąc sześćset sklepów. Z punktu widzenia Auchan transakcja stanowi element restrukturyzacji portfela handlowego i redukcji kosztów po trudnych wynikach finansowych w ostatnich latach. Lidl z kolei wykorzystuje okazję do umocnienia swojej pozycji na jednym z najtrudniejszych i najbardziej konkurencyjnych rynków spożywczych w Europie. Francuska ekspansja sieci, podobnie jak wcześniejsze akwizycje w Hiszpanii czy we Włoszech, wpisuje się w strategię rozwoju Lidla jako czołowego europejskiego dyskontu. Nowy projekt Charlize Theron. Talerze będą latać jak w kuchennych rewolucjach. Charlize Theron jest o krok od zagrania w nadchodzącym thrillerze Amazone. Ma być jedną z dwóch wielkich kobiecych gwiazd, które wcielą się w pierwszoplanowe role. Sama fabuła za to brzmi naprawdę smacznie. Charlize Theron prowadzi finałowe negocjacje w sprawie zagrania głównej roli i wyprodukowania filmu Tyrant. To thriller w reżyserii Davida Weila od Amazon M G M Studios. Prace nad projektem przyspieszyły, gdy tylko aktorka wyraziła nim wcześniej zainteresowanie. Źródła Deadline podają także, że została obsadzona jeszcze jedna pierwszoplanowa rola kobieca, ponoć to również rozchwytywana gwiazda. Możemy się więc spodziewać dwóch iście hollywoodzkich występów na ekranie. Tyrant, pierwsze szczegóły. Na razie szczegóły fabuły Tyrant są trzymane w tajemnicy.
Mamy jednak kilka wskazówek. Ponoć ma nawiązywać jakoś do okresu na Wall Street, w którym ceny na rynku drastycznie zaczynają się wahać. Akcja będzie rozgrywać się w Nowym Jorku, a dokładnie w świecie ekskluzywnej kuchni. Wygląda więc, że Charlize Theron, znana z filmów akcji, teraz będzie nie tyle kroiła zbirów, co składniki na pyszne danie. Wiemy więc, że za reżyserię i scenariusz odpowiada David Vale. Główną rolę prawie na pewno zagra Charlize Theron. Możemy spodziewać się jednak jeszcze jednej mocnej pierwszoplanowej roli kobiecej. Film jest thrillerem, ale fabuła i akcja będą w dużej mierze powiązane z kulinarną sceną Nowego Jorku. Trzeba przyznać, że jedzenie i elitarność brzmią trochę tak, jakbyśmy mieli dostać coś trochę podobnego do menu. Co sądzicie? Charlize Theron, kariera. Jeśli chodzi o Charlize Theron, to znana aktorka i producentka. Choć jest znana z filmów akcji, ma na koncie wiele naprawdę różnych ról i nie pozwala się zaszufladkować. Kilka ciekawych produkcji z jej portfolio to na przykład The Old Guard, Mad Max, Na drodze gniewu, Królewna Śnieżka i Łowca Monster, Gorący temat, Tali czy Daleka Północ. Od wyboru do koloru. Jeśli chodzi o przyszłość, bierze udział w aż sześciu projektach, wśród których najważniejsze są prawdopodobnie Odyseja Christophera Nolana i sequel Atomic Blonde. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Nie przegap najważniejszych wiadomości w kategorii rozrywka, S K kropka P L, różne, portal spożywczy kropka P L i W P Finanse, motoryzacja, autoświat, technologia i internet, telepolis kropka P L, gry, gram kropka P L, filmy i seriale, na ekranie kropka P L oraz muzyka, C G M kropka P L i śledź nas na social mediach.